Spodobałaś mi się i wydawało mi się, że i ty darzysz mnie pewną sympatią.
W środę stawiam na Tolka Banana.
Ojej, ratunku!
Jeden podejrzany ruch i...
W czwartek przygody pana Michała.
Niech wasza miłość się nie boi.
Ja się boję? Dobre sobie. Ja miałabym się bać?
Bywaj zdrowa, Baśka.
W piątek plebania.
Najadłem się po uszy.
Jaki kto do jedzenia, taki do roboty, pożytku z księdza nie będzie.
Do zobaczenia w TVP3.
O 22 Dziennik Regionów i podsumowanie wydarzeń dnia. Powiemy, czy dojdzie do paraliżu na polskim niebie. Będzie też o chłopcu, który urodził się z wadą serca, został porzucony przez matkę. Dziś potrzebuje pomocy. Odpowiemy także na pytanie, jak poprawić i zadbać o relacje z bliskimi w perspektywie zbliżającej się majówki. Marzena Kawa, do zobaczenia o 22.
Dobry wieczór, zapraszam na informacje z regionu. 8 godzin. Tyle czasu spędziła w karetce.